Hej, dziś zagramy w cobyśwolał edycja na bogato. Zaczynajmy!
Dworek czy nowoczesna willa? Wycieczka do Stanów czy na Malediwy? Polecieć w kosmos czy nurkować? Nielimitowane zakupy w sklepie odzieżowym czy elektronicznym?
Wolisz dziesięć tysięcy czy Mystery Boxa? Być bogaty i brzydki czy biedny i piękny? Wolisz dziesięć tysięcy czy Mystery Boxa? Wolałbyś mieć więcej czasu czy więcej pieniędzy?
Dostać dziesięć tysięcy czy pojechać na wakacje do tajemniczego miejsca? Wygrać dwutygodniowe wakacje czy dostać dwadzieścia tysięcy na dowolne zakupy? Być milionerem, ale nie mieć przyjaciół, czy być biednym i mieć dużo przyjaciół?
Wolisz dziesięć tysięcy czy Mystery Boxa?
Dostać dziesięć tysięcy na zakupy w sklepie z ubraniami czy mystery box? Mieszkać w willi, ale nie mieć internetu, czy w kawalerce z najlepszym internetem? Móc kupić wszystko, ale tylko raz w roku, czy móc kupować zawsze, ale tylko niezbędne rzeczy? Chodzić na najlepsze koncerty samemu, czy chodzić na darmowe koncerty, ale z przyjaciółmi?
dwadzieścia tysięcy na dowolną wycieczkę czy mystery box?
Móc kupić ten dom, czy wpłacić pieniądze na cele charytatywne?
Mieć Lamborghini czy Bugatti? Jednorazowo dostać milion czy dostawać pięćdziesiąt tysięcy co miesiąc do końca życia? Dzięki za oglądanie. Jeśli Ci się podobało, zostaw po sobie łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli masz propozycje na kolejne odcinki, zostaw je w komentarzu. Do zobaczenia!